W tym zadaniu pokażemy, że zachodzi taka równość. Rozpiszmy na początek licznik tego ułamka. Zauważmy, że w liczniku odejmujemy dwie funkcje sinus, czyli możemy tutaj skorzystać z takiego wzoru na różnicę sinusów. I z tego wzoru przepiszemy 2 cosinus, następnie we wzorze mamy alfa dodać beta, to jest kąt alfa, to jest kąt beta. Zobaczmy, co otrzymamy, jak dodamy te kąty. Pi trzecich dodać alfa, dodać pi trzecich, odjąć alfa, czyli mamy 2 pi trzecich, alfa redukuje się do zera. No i teraz 2 pi trzecich trzeba jeszcze podzielić przez 2 według wzoru. Więc jak ten kąt podzielimy przez 2, no to zostanie pi trzecich. Ok, idziemy dalej. Przepisujemy ze wzoru funkcję sinus. Następnie odejmujemy kąty. Odejmujemy od kąta pi trzecich dodać alfa, kąt pi trzecich odjąć alfa, czyli tutaj musimy zmienić znaki na przeciwne. Te kąty redukują się do zera, zostaje 2 alfa, no i kąt 2 alfa musimy jeszcze podzielić przez 2, tak jak nam wzór pokazuje. Więc tutaj zapiszemy po prostu kąt alfa. Przepiszmy dwójkę, natomiast kosinus kąta pi trzecich zamienimy na wartość równą 1 druga. Dwójki skracamy i zostaje sinus kąta alfa. Teraz mianownik. W mianowniku mamy takie wyrażenie. Tutaj widzimy sumę kosinusów, więc popatrzymy i skorzystamy z tego wzoru. Zapiszmy tak, dwójkę ze wzoru, kosinus, no i teraz musimy znowu do kąta alfa dodać kąt beta, tak? Czyli do tego kąta trzeba dodać ten kąt. Ok, co tutaj nam wyjdzie? Pi trzecich, odjąć alfa, dodać pi trzecich, dodać alfa. No to zostanie 2 pi trzecich. 2 pi trzecich dzielimy przez 2, otrzymujemy pi trzecich. Do tego dopisujemy kosinus i teraz odejmujemy od kąta alfa kąt beta. Czyli od pi trzecich odjąć alfa, odejmujemy pi trzecich i jeszcze kąt alfa, tak? Bo tutaj musimy zmienić znaki na przeciwne, bo odejmujemy te kąty. Pi trzecich redukuje się do zera, zostaje minus 2 alfa i minus 2 alfa dzielimy przez 2, stąd otrzymujemy minus alfa.
Następnie dwójkę przepiszemy, kosinus pi trzecich zamienimy na 1 drugą, a w tej części pamiętaj, że jeżeli mamy kosinus ujemnego kąta, to ten znak minus po prostu zaniknie. Patrz, kosinus ujemnego kąta to się równa kosinus kąta dodatniego. Gdybyśmy mieli na przykład sinus ujemnego kąta lub tangens ujemnego kąta lub kotangens ujemnego kąta, to wtedy ten znak minus musielibyśmy zapisać przed funkcją. W kosinusie natomiast ten znak zanika. Potraktuj to jako taki wyjątek. Dwójki skracam i zostaje sam kosinus. I teraz ten cały ułamek zredukował się do takiego wyrażenia. Licznik jest równy sinus alfa, mianownik jest równy cosinus alfa, sinus alfa przez cosinus alfa to tangens alfa, czyli to jest równe prawej stronie, co kończy dowód. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!